Cześć, nazywam się Marta i studiuję ekonomię na Wydziale Ekonomicznym Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Dlaczego warto studiować na naszym wydziale? Nie tylko ze względu na przygotowanie do dalszej kariery zawodowej, która jest na bardzo wysokim poziomie, ale Wydział Ekonomiczny to przede wszystkim ludzie. To wspaniali wykładowcy, którzy wkładają całe serce, żeby przekazać nam swoją wiedzę. Poznałam tutaj również wspaniałych ludzi, z którymi nie rywalizujemy, a wspólnie studiujemy i współpracujemy, żeby ukończyć te studia. Nawiązałam tutaj przyjaźnie oraz znalazłam miłość. Wraz z tymi ludźmi mogę rozwijać swoje pasje, mogę organizować akcje charytatywne oraz brać udział w konferencjach naukowych, a także aktywnie spędzać czas na naszym pięknym kampusie, przede wszystkim wiosną, kiedy wspólnie grillujemy. Co zrobić, żeby studiować ekonomię na Wydziale Ekonomicznym Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie i dołączyć do nas? Przede wszystkim na maturze musisz zdawać matematykę, język obcy nowożytny oraz do wyboru język polski, historię, WOS lub geografię. Ja się nie zawiodłam, Ty również się nie zawiedziesz. Dołącz do nas. Zapraszamy.